I uważam, że dla takich chwil warto żyć, właśnie takich chwil, kiedy łapiemy radość.
Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą.
Witam Cię w kolejnym odcinku Końskiej Dawki Rozwoju. O wielkiej, wielkiej, wielkiej radości. 32 dni, tyle nie widziałam moich koni. I to w sumie jeden z dłuższych okresów, kiedy tęskniłam za nimi. Zdarzały mi się dłuższe. Faktycznie po takich dwóch wypadkach, które kiedyś tam w życiu miałam, to zdarzyło się, że prawie 2 miesiące nie widziałam koni. Zdarzały mi się też wyjazdy wakacyjne, takie dłuższe, ale chyba nigdy aż 3-tygodniowe, no może ze 2 razy 3-tygodniowe wyjazdy zagraniczne, ale nie, że aż miesiąc ponad, bo tyle właśnie trwała ta moja rozłąka. I to, co poczułam wchodząc na wybieg, to była taka czysta radość, że życzę każdemu w nowym roku, zimą, w słoneczku, akurat wtedy też było słońce, teraz jak nagrywam odcinek też jest przepiękne słońce, chociaż duży mróz, ale życzę każdemu z nas takiej wielkiej, wielkiej, rozpierającej radości. Trochę pobyłam z tymi końmi, trochę je tak, wiecie, podrapałam rękoma z rękawicami przede wszystkim, trochę rozczesałam im grzywy, trochę się z nimi pocićkałam, poprawiłam derkę poezji, bo poezja musi chodzić w derce. No i tak sobie z nimi byłam. Miałam serce pełne radości, po prostu czystej radości. A Florek chodził za mną, Florek, czyli mój siwy konik, chodził za mną krok w krok. I jak ja się już tak zatrzymałam i zaczęłam go drapać po kłębie, to on zaczął mnie też tak delikatnie ruszać wargą, nie zagryzał, a on w ogóle generalnie rzecz biorąc tak lubi tak chwilę wargą posmyrać, a potem dziabasa zrobić i ugryźć. Tym razem smyrał tylko wargą, tulił się, łaził za mną, miał żywe, wesołe oko, no w pewien sposób się ze mną bawił. To nie była taka zabawa, że biegaliśmy razem, bo dość nierówno jest na wybiegu, jednak bardzo szybko to błotko, które było przed śniegiem, zamarzło, bo dość szybko przyszedł mróz. Tego śniegu nie jest aż tak dużo, żeby wyrównało, żeby te wszystkie dołki wypełniły się śniegiem, więc konie chodzą ostrożnie. Ale to, jak on za mną łaził, to jak się tulił, to jak mnie smyrał górną wargą, to była taka nasza wspaniała zabawa. I uważam, że dla takich chwil warto żyć, właśnie takich chwil, kiedy łapiemy radość.
A w takich chwilach ja wiem, jeszcze bardziej wiem, po co mam konie. I ta radość ze mną została na cały dzień wczoraj, została dzisiaj i chcę, żeby została. Ja w ogóle lubię się radować, lubię się cieszyć. A ta radość jest taka, to nie jest takie, wiecie, wesołkowe chichranie, chociaż to też lubię. Natomiast to jest taka radość pełna też spokoju. Oj, super. <laughs> I mam przygotowane dla Ciebie pytania rozwojowe do porozważania właśnie radości. Pierwsze, co jest źródłem Twojej radości? Drugie, co robisz, aby żyć radośnie? Aby szukać radości w każdej, nawet najkrótszej chwili, w każdym miejscu. I trzecie, czy robisz sobie zatrzymanie na konsumowanie radości, czy przechodzisz nad radością jak nad czymś zwyczajnym? Dzięki za dziś, pogodnego nastroju, wielkiej radości Wam życzę. Cześć!